Vlog z rana. Dzisiaj rano wstałam i pogłaskałam kotka. Potem przyszykowałam sobie ubrania, żeby w cokolwiek się ubrać. Zauważyłam, że kot mi gryzie buty, a więc musiałam to nagrać. Zaczęłam się czesać, żeby mieć proste i gładkie włosy. Potem zrobiłam sobie szybką fryzurę. Jest to przyspieszone, no bo trochę jednak to długo robiłam. Ale zrobiłam sobie tak jakby kucyka na klamrze. To był taki kwiatuszek fioletowy. Potem właśnie tutaj pokazuję swojego, no, ale pomalowałam sobie usta taką pomadką fioletową. Potem trochę ogarnęłam w pokoju, bo <laughs> miałam trochę syf. Po prostu nie ukrywam. I potem poszłam wyrzucić śmietki, które znalazłam w moim pokoju, aby moje, jakby może nie moje, ale aby mrówki nie zbierały się u mnie w pokoju cały czas. Potem wyrzuciłam właśnie te śmietki, a no tak, zabrałam jeszcze miskę. Potem jak wróciłam, zauważyłam kotka, którego musiałam pogłaskać po prostu. Wzięłam takie torby, dałam je na stół, żeby nie leżały na komputerze. Trochę przesunęłam klawiaturę, no i przesunęłam fotel. Potem postanowiłam, że trochę mi się nudziła, więc wzięłam sobie pazurki, zrobiłam Sigma Slay do takiej baby na telewizorze. Potem zrobiłam krótki ASMR, bo mi się nudziło, a potem pokazywałam moje okulary i mówiłam, dlaczego mnie nie było w szkole. Ale nie w szkole mnie dzisiaj nie było, dlatego, bo uważam, że bez sensu jest iść na jeden dzień do szkoły, skoro potem piszą egzaminy. No i potem pokazałam okularki, które ogólnie są mojego taty, a więc no nie wiem, czy chcę je nosić, ale są mojego taty i to są takie robocze, bardziej jak się tnie piły. No i to w sumie na tyle, bardzo dziękuję.